Siema, moi drodzy, dzisiaj jedziemy na wycieczkę z moją żoną. Mojej pięknej żony dzisiaj urodziny. Także wszystkiego najlepszego w dniu urodzin. Wszystkiego najlepszego w dniu urodzin. It's happy birthday.
Thank you.
That means happy birthday.
Smile.
Say dziękuję. Say dziękuję.
Dziękuję. What is that?
O! Po polsku mówi. That means thank you. Salama. Także no, jedziemy do kasyna i hotelu Borgata, bo z mojej żony jest bardzo duży gambler. Yeah? You're a big time gambler, babe, or no?
Yeah.
Dwie dychy przegra i już narzeka. Tak jak, tak jak ja. No, ale zobaczymy się, jak będziemy dalej w trasie. Pogoda dzisiaj dosyć ładna na, wy na wycieczkę, także myślę, będzie dobrze się jechać. Okej, do później. Okej. Okej, jesteśmy dalej w drodze, ale zdarzyło się coś śmiesznego, jak zwykle. E, pozwolę mojej żony opowiedzieć po angielsku, a później ja powiem dla was po polsku. Go ahead, baby, explain what happened.
No.
Just say it. It's gonna be more funny.
No.
Yes, just say it.
No. You just missed two two exits.
How fast?
No. First, you went to Turnpike. No, you missed Turnpike. Then you went to the right path, which is the Parkway. And then you saw Turnpike. Oh, let me exit because we missed Turnpike. We have to go back to Turnpike. Duh.
And what did you say to me afterwards?
Nothing.
No, what did you say?
Nothing changes.
No, but what did you say about not ruining?
My birthday.
Yeah, how did I ruin your birthday?
By missing two exits.
Oh, oh boy. Okej, to dla tych z was, co nie kapują po angielsku. E, typowo dla mnie. E, przegapiłem moje zjazdy, które miałem wziąć dwa razy. No dzisiaj jest wyjątkowo dużo. Um, bo się zamyśliłem dwa razy, jak jechałem samochodem i przejechałem moje zjazdy. No i moja żona zaczęła się stresować i mówi do mnie: a, postaraj się nie zrujnować moich urodzin. Ja mówię, a jak ja je rujnuję? Bo w kółko się gubisz dzisiaj. No, w mojej obronie, moi drodzy, nie spałem całą noc. Ale też, tak jak mówię, jak jadę samochodem, często się zamyślam o czymś, no i <laughs> Gubię, e, przemijam te moje zjazdy. E, dlatego często G P S-a używam, nie? G P S mnie budzi. O kurde, mam policję z tyłu za mną. No ale okej, moi drodzy. Później znowu kamerkę włączymy. Na razie za bardzo nie ma więcej o niczym rozmawiać, tylko moja żona jest trochę e, na mnie e, zła. No ale okej. Do później. Okej, podjeżdżamy zaraz pod nasz hotel. Przecinek kasyno. Trochę jazda zajęła, no oczywiście trochę więcej przeze mnie, że się zgubiłem, jak zwykle. No ale tak już jest, moi drodzy. Kierowcą uważam, że jestem dosyć dobrym, ale w kierunkach nie jestem najlepszy. Tak już bywa. No i nie dość tego, że w kierunkach nie jestem najlepszy, to często się zamyślę o, o czymś. O, śnieg zaczyna padać. Baby, it's starting to snow.
Um, Google, you know your way because I don't.
Yeah, the G P S is still talking. Żona się pyta, czy znam drogę, ponieważ ona nie zna tego kasyna. No ale dobrze, że w tym samym czasie, co nagrywam, to G P S dla mnie mówi dalej, gdzie mam jechać. Że jest wszystko spoko. Zaraz już niedługo będziemy. Tam z przodu widzicie ten budynek jasno-brązowy, duży. To właśnie tam jedziemy. Teraz widzicie te e, wiatraki tutaj. Parę wiatraków mają. Nie wiem, jaki sens z tymi wiatrakami jest. One tyle kosztują postawić je i utrzymać je. Ja nie myślę, że one produkują tyle prądu z tego wiatru tutaj, że same za siebie płacą. A już nie mówiąc o korzyści jakiejś. No ale tak e, po Bushu i Obamie jest... E, próbują udawać, że no, alternatywne e, energie szukają, nie? Nie wiem, moim zdaniem to jest tylko taki zasłona dymna dla nas na oczy, żebyśmy myśleli, że naprawdę coś szukają innego. No, te same te ich wyjścia kosztują więcej niż normalne wyprodukowanie prądu. Okej, już widzimy z samego bliska. Look, babe, looks nice, no?
Yeah.
Złotowate takie szyby.
Moi drodzy, jest jedno z niewielu kasyn, co zostało, jeszcze są otwarte. Wszystkie kasyna zaczynają powoli się zamykać. Tak się zamykają, że tutaj są, um, reklamują się na tych, na tych tablicach dużych przy drodze kasyna, że jeszcze się nie zamknę, jeszcze jesteśmy niezamknięci albo zostajemy otwarci. O, no, this way. Okej, jesteśmy pod samym kasynem. Parkingi niestety trzeba płacić tutaj, no ale tak to jest. Oh, we're gonna get the, uh, the membership card too.
Yeah, so we don't pay.
Uh, well, it's not gonna be platinum, I don't think, but we'll see. Kupiliśmy tutaj bilet na, e, na noc w bardzo dobrej cenie i jeszcze idziemy na e, przedstawienie, komedię. E, komedianci będziemy oglądać. Czyli spoko rzecz. I taniej to wszystko kupiliśmy niż...
Maybe oversized here. Huh?
I think it is right. Okej. No tutaj trochę pełno jest. Jeszcze te kasyno dosyć dobrze idzie. The lady's gonna be leaving. Excuse me, are you leave? Are you leaving? I guess. No dobra, zobaczymy się, jak będziemy w kasynie w środku.